Hej, witajcie, tutaj Nexos, to jest kolejny odcinek i dziś znajdujemy się w mojej warowni. Będzie to pierwszy odcinek mojej serii Mój Mały Garrison. Nie no, żartuję. Będzie to seria poświęcona mojej warowni. Stwierdziłem, że tyle się w tej warowni dzieje, że można byłoby zrobić taki cykl filmów, co tam się oczywiście zmienia, jakie budynki ja wziąłem, jakie pasywki z nich mam i różne takie rzeczy, z tego względu, że może być to interesujące i może pomóc wam w podjęciu decyzji, jakie budynki oczywiście sobie wybrać. No i tak jak już mówiłem, jesteśmy w mojej warowni. I teraz w sumie jest ona na poziomie trzecim, dlatego też możecie zobaczyć, że mam tutaj naprawdę sporo miejsca, to się różni masakrycznie w porównaniu do levela pierwszego oraz drugiego, więc pokażę wam oczywiście, myślę, że w tej serii początek, tutaj od początku. Tutaj ogólnie dzieje się cała magia. Tutaj mam swój stolik, w którym rozdaję oczywiście różnego rodzaju wiecie, polecenia swoim followerom. Tutaj mam także swoje placówki. Mamy parę placówek do sfinalizowania. Pokrótce mamy oczywiście Town Hall, czyli ratusz, mamy stables, stajnie, mamy trading post, czyli po prostu jakiś tutaj posterunek do handlowania. Mamy ogródek, mamy kopalnię odblokowaną na drugim poziomie, ogródek również na drugim poziomie. Na drugim poziomie mamy inżynieryjną stację oraz storehouse, czyli powiedzmy swojego rodzaju taki magazyn. Oczywiście powiem wam co i jak. Mamy także fishing rack, czyli takie miejsce, gdzie mogę sobie łowić rybki. No i do sfinalizowania mam salvage yard, czyli coś na zasadzie takiego, wiecie, <clears throat> wysypiska odzyskowego, czyli wiecie, oddajemy tam różne rzeczy i dostajemy z odzysku. No i mam także drugi poziom trading post, ale to za chwilę. Więc może pokażę wam tutaj moich followerów, co my tutaj mamy. Wysłałem ich na parę misji, jakby ktoś nie wiedział, można wysyłać w Warlords of Draenor, w warowni jest taka właśnie opcja wysyłania naszych towarzyszy na różnego rodzaju misje. Oni tam, wiecie, starają się coś tam zrobić. Tu na przykład jedna misja się nie udała, mój epicki follower przegrał. No i zaraz wyślemy ich na parę misji, myślę, że to będzie całkiem ok. Tutaj jakiś bonusowy o, Garrison Resources, super, to mi się jak najbardziej przyda na różnego rodzaju upgrade'y. Mam 100% szans, że wygram, to była jedna z takich trudniejszych troszeczkę misji, dłuższych. No i udało się, zobaczymy, tutaj 97 ktoś wbił i jeszcze kolejny 97 Soulbinder Tulani, udało się. No i mam różnego rodzaju te misje. Ok, tu mamy jakąś 10-godzinną, to wyślę sobie w momencie, gdy będę szedł spać. Tu mamy na 97 poziom i mamy tutaj group damage. Na szczęście mam kogoś, kto kontruje właśnie tego perka. No i mam 100% szansy na to, że uda mi się. Dobra, tutaj mamy kogoś jeszcze, jakiś 96 poziom misji. Nie wiem, wyślemy znowu tego Achyma. On nie ma niestety pasywki, więc mamy 53% szans na to, że nam się uda. No i tutaj również mamy jakąś misję. Ciekawe, czy ktoś może z mniejszym levelem uda. Dobra, Shelby spróbujemy. 78% i kogoś tutaj na 90.
pierwszym misja, mamy kogoś z 93 poziomem, jest to Rulkan, która kontruje Deadly Minions, zabójcze miniony. 10-godzinne misje zazwyczaj zachowuję do momentu, gdy będę szedł spać, więc wysyłam ich sobie rano, wstaję, jest już ok, oczywiście jeżeli przedrę się przez tą całą kolejkę. No i dobra, co my tutaj mamy? O, Garrison Cache. Tutaj będą gromadziły się co jakiś czas nasze Garrison Resources, czyli jakby to, kurczę, cały czas zapominam, jak to mówić. Resources są to materiały do warowni, powiedzmy coś na takiej zasadzie. No dobra, tutaj mamy stables na pierwszym poziomie. Mam tutaj zebranych parę misji na to, aby łapać różnego rodzaju, nie wiem, jakieś tam zwierzęta, a następnie trenować je, tym samym zdobywając sobie różnego rodzaju mounty. Ja już tutaj, zobaczcie, te dwa mounty są tutaj złapane. Mam parę misji, ale je wykonam oczywiście później. Tutaj mam jedną chyba średnią miejscówkę na wybudowanie budynku. Jeszcze tutaj tego nie zagospodarowałem. Mamy jedną dużą, ale oczywiście jeszcze muszę pozbierać trochę resursów. No i tu mamy trading post, zobaczmy, sfinalizujmy go. Już miałem na levelu pierwszym, na szczęście udało mi się tutaj wysupłać parę tych resursów. Cały czas, kurczę, zapominam, o mój Boże, mam taką, wiecie, taki z tyłu głowy, taki, zapominam cały czas. No dobra, sfinalizujmy to, ja się zastanowię. Trading post. Okej, tutaj możemy sobie, zobaczcie, robić różnego rodzaju ciekawe rzeczy. Możemy, o, work orders, o mój Boże, super, możemy oddać 5 Blackrock Ore i wymienić je na 20 Garrison Resources. Startujemy wszystkie tutaj z dostępnych misji, aby zebrać troszeczkę resursów do warowni. Bardzo fajnie, to będzie mi się tutaj oczywiście robić i robić i robić. I tutaj troszkę już jest do odebrania, zaraz to postaramy się odebrać. Natomiast na drugim poziomie także mamy tutaj możliwość wykonania misji na to, aby odblokować sobie Auction House'a tutaj. To jest troszeczkę wymagające, dlatego też w następnych odcinkach mojej warowni będę tutaj robił to. Natomiast odbierzmy tutaj już trochę Apexis Krystalów plus 120 Garrison Resources, bardzo fajnie. Myślę, że jeszcze w tym odcinku coś uda nam się zbudować. Następnie mamy także moją pracownię. To jest jeden z głównych budynków, który potrzebuję w tej warowni do mojej inżynierii. Z tego względu, że dostaję stąd Gear Spring Parts, które potrzebne są mi właśnie do inżynierii. Tutaj pracuje taka goblinka, jest to mój follower, którego zdobyłem, bodajże ze Spires of Arak, tutaj gdzieś w Pinch Whistle Gearworks, kończąc questy. I ona boostuje mi troszeczkę jakby te work orders, jakby to można, no zlecenia powiedzmy, o zlecenia, więc te zlecenia idą troszeczkę szybciej. No a zobaczcie, że mam tutaj bardzo fajną kompozycję, jako że tutaj mamy coś takiego, co się nazywa Miletron, więc mam tutaj bardzo blisko, jeżeli chcę coś wysłać, oczywiście mam skrzynkę pocztową, a zaraz obok mam Guild Bank plus zwykły bank na poziomie trzecim, będę miał tu jeszcze Void Storage, więc całkiem fajnie. No i zobaczmy ten Salvage Yard. Jest to miejsce odzysku itemów, stąd nawet fajne rzeczy mogą polecieć.
No i mamy, ok, tutaj skończyli oczywiście robić i zobaczymy. No dobra, zrobimy jakąś tutaj misję, o co tutaj chodzi. Salvaging the situation, dobrze czytam. Bag of salvage, use small salvage, ok. Więc zobaczcie, że musimy użyć tutaj paru tych takich woreczków. Gdzie one są, gdzie one są? Tutaj jest small sack of salvage goods. I możemy coś tutaj oczywiście wykopać. I będziemy dostawać różnego rodzaju woreczki. Z tych woreczków mogą nam oczywiście polecieć jakieś śmieci, ale równie dobrze mogą nam wypaść bardzo fajne przedmioty. O, zobaczcie, jakiś tutaj śmieć wypadł nam. Tutaj kolejny może śmieć. No, tutaj trochę golda nam poleciało. I coś tutaj, jakieś takie bezwartościowe rzeczy. Natomiast będzie można tutaj z odzysku dostać naprawdę potężne przedmioty, bo wiecie jak to bywa. Pośród różnych śmieci na wysypiskach naprawdę możemy czasem znaleźć skarb. No dobra, więc tutaj tak to u mnie wygląda. Myślę, że wyjdziemy teraz kawałek na zewnątrz. Tutaj przy wyjściu zaraz mam jeszcze ten swój ogródek, w którym to znajduje się troszeczkę roślinek, które mogę codziennie wykopywać sobie. Znaczy wykopywać, no zbierać. I najfajniejsze jest to, że w obrębie warowni nie potrzebujemy mieć żadnych profesji, żeby właśnie korzystać z tego ogródka. On jest tutaj jakby, on jest tutaj bazowo, tak samo jak kopalnia, więc nie możemy na przykład innego budynku wstawić w ich miejsca. Natomiast warto także rozwijać te miejsca, niezależnie czy macie te profesje potrzebujące herbalizmu czy miningu. Warto to rozwijać z tego względu, że nie trzeba mieć na przykład, ja aktualnie mam mining plus inżynierię, a zobaczcie, że mogę zbierać kwiatki. To jest właśnie to. W warowni można zbierać skałki i można zbierać właśnie tutaj kwiatki z Herbgardena oraz z Mina bez potrzeby posiadania danej profesji, co równa się temu, że można oczywiście parę tam golda wyciągnąć z tego gdzieś tam dziennie. Oczywiście, natomiast ja to sobie zbieram, odkładam na czarną godzinę, jeśli będę potrzebował. Mam oczywiście jednego alta, którego muszę wylewelować i ten alt będzie, znaczy on posiada herbalizm i alchemię, więc jemu się to na pewno przyda. Natomiast mogę tutaj rozpocząć work ordersy z tego względu, że mam trochę tutaj nasionek.
Need something?
Rozpocznijmy sobie work ordersy. Te Draeneic Seeds zamienią mi właśnie te Draeneic Seeds na jakieś tam inne roślinki.
Safe travel.
No dobra, wyłazimy tutaj poza moją warownię i tu znajduje się wieża. Na samej górze znajduje się portal do Ashran, do głównego miasta, tam gdzie powiedzmy takiego shrine'a na Pandarii, że tak to nazwę. Tutaj przy okazji mam jeszcze różnego rodzaju training dummies, na których mogę trenować i zadawanie obrażeń, i tankowanie, i healanie, to całkiem przyjemne jest. Tutaj mam do odebrania work ordersy.
No i fajnie, trochę Apexis krystalów wpadło. O tym jeszcze będę oczywiście gadał w przyszłych odcinkach. Zobaczcie, że tu mam 900 coś i 300 resursów. Zejdźmy sobie do kopalni. O, tu jest mój follower, którego właśnie zesłałem tutaj, żeby pracował mi w kopalni. On tutaj troszeczkę boostuje jakby cały ten... O mój Boże, coś tutaj się dzieje. Jakiś goren mi tutaj wlazł. Wypierdzielaj mi stąd. Trzeba oczywiście pozbywać się od czasu do czasu szkodników. I raz na 24 godziny pojawiają się tutaj skałki, ale mogą też się pojawić tutaj wózeczki, takie minecarty, w których znaleźć można różnego rodzaju artefakty do archeologii plus trochę skałek, więc warto tutaj się przejść raz na jakiś czas. Ale mówię, to nie jest zawsze. Znaczy one się tam wraz z resetem pojawiają, ale tutaj nic na mnie nie czeka. Ja już dzisiaj oczywiście to zebrałem. No i wyjdźmy tutaj z tej kopalni, przejdźmy się jeszcze do ostatniego miejsca, czyli Fishing Rack, taki wędkarska budka, budka wędkarska, nie wiem, jakby to nazwać. No i tam oczywiście możemy znaleźć różnego rodzaju vendorów oraz trenerów fishingu. No i w tym tutaj stawku będą pojawiać się różnego rodzaju rybki. Rozwijając ten fishing rack pozwala nam tutaj na rozrost jakby populacji ryb, które znajdą się tutaj w tym stawiku. Z tego względu, że ci tutaj goście będą się uczyć, jak zaludniać, nie wiem, jakby to może nie, że zaludniać, ale zarybiać, o właśnie, zarybiać stawy i coraz to lepsze rybki będą się tutaj nam pojawiać. Dla ciekawych, tutaj jest jedna bardzo fajna znajdźka. Jeżeli zeskoczycie tutaj w dół, to tutaj gdzieś w rogu powinna być skrzyneczka z ukrytymi materiałami do warowni, więc warto tutaj się przejść. Taka tylko informacja dla Was. No i dobra, w sumie mamy jeszcze troszeczkę tych Garrison Resourcesów, mam ich 315, więc wydaje mi się, że będziemy mogli na coś je wydać. Więc jeszcze przejdźmy się na chwilę do mojej bazy, aby wydać polecenia właśnie na wybudowanie czegoś, albo może upgrade'owanie. Kto wie, może przydałoby się już ten jeden z większych budynków wybudować. Zastanawiam się jeszcze, co by tutaj jeszcze mógł dobudować. Mam dwie placówki, które są wolne, jedną dużą i jedną średnią. I zastanawiam się nad tawerną, z tego względu, że tawerna pozwoli mi rekrutować towarzyszy zgodnie z moimi, powiedzmy, życzeniami, że tak to nazwę. No ale dobra, tutaj Stables wymaga 900 resursów, ja tyle nie mam. Salvage Yard, byśmy potrzebowali tutaj receptury na to, tylko gdzie mogę ją znaleźć?
Hi, how are you?
Storehouse level 2, Fishing Rack, a Salvage Yard level 2. Ale wiecie co, czekajcie, bo my mamy tutaj Ashran Field. Dobra, whatever. Kupimy sobie to za 750 golda, żeby już mieć na przyszłość.
Alrighty then.
I zobaczmy, co możemy tutaj wybudować. Trading Post, Barn. To będzie nas kosztować 100, więc w sumie można byłoby tutaj coś zrobić, ale zastanawiam się, kurde, co by tutaj postawić? Lumber Mill pozwoli mi na ścinanie drewna i to drewno zamieniane będzie na Garrison Resources, które aktualnie potrzebuję, więc mógłbym nazbierać dzięki temu troszkę tutaj tych materiałów, a następnie zbudować coś innego, albo od razu przejść do Lunar Fall Inn. To jest trudny, trudny wybór. Zobaczmy, jak te duże tutaj się prezentują. One potrzebują 150. Może byśmy tutaj wybudowali coś. Zastanawiam się. Mamy już stables. Baraki mnie nie interesują. Dwarven Bunker też tak sobie jakoś mnie tutaj nie rajcuje. Mage Tower jest całkiem fajny, bo on pozwala nam zdobywanie z ogrów takich kamyczków, dzięki którym będziemy mogli otwierać oczywiście portale do różnych krain, więc na poziomie trzecim będziemy mogli mieć 3 portale do 3 różnych krain, co jest całkiem spoko, więc myślę, że właśnie w to pójdziemy. Mage Tower. Mage Tower może być dobrym, dobrym pomysłem. Dobra, postawmy sobie tutaj Mage Tower. I wiecie co, postawimy jeszcze ten Lunar Fall Inn. Przyda mi się zrekrutować troszeczkę tych followerów. Najpierw, choć w sumie cały czas się zastanawiam nad tym Lumber Mill. Dobra, wiecie co, zbudujemy Lumber Mill, nic nie stracimy z tego względu, że możemy tylko zyskać troszkę tych resursów, a następnie je tutaj, wiecie, zdobyć troszkę, więc teraz musimy poczekać z godzinę, żeby zobaczyć, co tam się dzieje i zobaczmy, jak tutaj przebiega bitwa. A właśnie, jeszcze mamy tu jakiegoś questa, którego będę musiał wykonać. Mamy group quest albo zwykły quest. No dobra, jeszcze się zastanowię później, który jest bardziej opłacalny. Natomiast już tutaj 15 minut chyba mija około w tym odcinku, może nawet więcej. No, z 15 minut. No dobra, byłoby to idealny moment, żeby skończyć, więc zobaczcie, tutaj buduje nam się coś. Coś tu mogę postawić? Chyba nie, niestety jeszcze nie mogę żadnych fajnych tutaj monumentów sobie postawić. No ale dobra, to chyba byłoby na tyle, jeżeli chodzi o to. No i w komentarzach oczywiście możecie napisać, co sądzicie o mojej warowni i napisać coś o swojej, czy może jakieś macie porady dla mnie, albo macie jakąś swoją kompozycję, która wam odpowiada. Więc no nie wiem, zobaczymy się w kolejnym odcinku. Oczywiście ocencie film, jeżeli wam się podobał i do zobaczenia. Cześć!